Narządy rozrodcze u ssaków są do siebie bardzo podobne. Wydaje się niektórym, że takie same powinny występować w innych gromadach zwierząt. Jednak świat zwierząt jest bardziej fascynujący i zróżnicowany, niż mogłoby się to wydawać ludziom zapatrzonym w siebie i nie traktującym zwierząt na równi. Niektórzy przecież sądzą, że zwierzęta nie posiadają emocji, a ich rozmnażanie to czynność wyłącznie mechaniczna, której same w pełni nie rozumieją, będąc prymitywnymi istotami opierającymi się jedynie na instynktach. Skoro tak jest, to czemu świat penisu zwierząt jest tak fascynujący? Na potrzeby tej nanoaudycji penisy zamiennie nazywane będą prąciami, a z czasem pewnie pojawią się kolejne ciekawe określenia, bo niektórzy swej niedojrzałości nie potrafią używać nazw anatomicznych części ciała i skupiają się na kreowaniu niezbyt ambitnych określeń. Zacznijmy od ptaków. Podobno pochodzą od dinozaurów, choć jest to oczywiście kwestia dyskusyjna. Ale kwestię prąci dinozaurów zostawmy sobie na później. Zadajmy sobie teraz pytanie, czy wszystkie ptaki posiadają penisy? A może czy w ogóle jakiekolwiek ptaki mają penisa? Odpowiedź na to pytanie jest charakterystyczna raczej dla urzędnika lub polityka, a nie przedstawiciela nauk przyrodniczych. Brzmi ona, to zależy. U większości naszych latających krewnych, wywołujących u niektórych wybitnych osobistości paniczny lęk, penis nie występuje. Doszło do zaniku tego narządu w toku procesów ewolucyjnych. Zanim przejdziemy do kwestii, dlaczego tak się stało, wspomnijmy krótko, które ptaki mogą pochwalić się posiadaniem ptaszka. Uwaga, to pierwszy niechlubny przypadek w tej nanoaudycji użycia synonimu na wstydliwe słowo penis. Będzie ich więcej, oczywiście. Do tego elitarnego grona posiadaczy ptaszków zaliczają się takie osobniki jak kaczki, strusie oraz gęsi. A co z biedną resztą? Niestety doszło do zaniku tego narządu. Mężczyźni, którzy mnie teraz słuchają, niech ewolucyjne uzasadnienie tego zjawiska traktują jako przestrogę. Do tych biednych stworzeń, choć nie takich biednych, jak się przekonacie w kolejnym odcinku, brak prącia potrafi być całkiem praktyczny, zaliczają się między innymi gołębie, wróble, ciekawe czy ktokolwiek w tym momencie będzie zaskoczony brakiem penisów u tych uroczych okazów, a także przedstawiciele rodziny jastrzębiowatych, co oznacza, że dumne orły chętnie zdobiące godła państwowe potrafią zachować godność i pięknie się prezentować, nie posiadając tego toksycznego symbolu męskości. A o tym, dlaczego brak penisa może być fajny, opowiemy sobie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.